Zaczęliśmy to <clears throat> spotkanie, starając się utrzymać przy piłce. Wiedzieliśmy, że Legia ruszy na nas od samego początku, bo po tych problemach, które że po tym odpadnięciu też miała dłuższy okres gdzieś tam przygotowania się i treningów do tego meczu. Jeden, drugi zespół był osłabiony, ale zaczęliśmy nieźle grać i staraliśmy się właśnie być groźni od samego początku, ale nie wykorzystaliśmy swoich za dużo później niedokładnych podań. Później Legia trochę przejęła inicjatywę po 30 minucie i tu akurat musieliśmy trochę uspokoić, bo pachniało bramką. Trochę w pewnym momencie też przegraliśmy środek, ale to później pozmienialiśmy trochę w przerwie i początek może pierwszej połowy był trochę nerwowy, ale to też spowodowane było tym, że Szymonowicz grał bardzo długo z urazem i to jest kolejna nasza bolączka, że mamy dwóch zawodników, którzy doznał urazów dzisiaj i to w meczu, to akurat urazy mechaniczne i to nie mamy na to za dużego wpływu i oby to nie były poważne, poważne urazy. Później ten mecz się wyrównał, jeden drugi zespół już postawił wszystko na jedną kartę i do samej końcówki było bardzo, bardzo groźnie. Ja mogę tylko pogratulować zespołowi, że w tym nowym takim składzie, bo praktycznie dzisiaj pierwszy raz zagraliśmy w takiej obronie, gdzie Marquez grał z Rodinem i to Szymonowicz grał na lewej obronie, to wszystko nam się praktycznie pozmieniało. Musieliśmy tutaj zrobić naprawdę dużo, dużo takich roszad. Ale najważniejsze, że zrobiliśmy kolejny krok i to kibicom Cracovii można zadedykować i to jest akurat drugie trofeum, które zdobyliśmy w tym roku. Ten rok jest na pewno fajny, szkoda, że jeszcze nie udało się na podium być w lidze, ale mamy nad czym pracować. Wiemy też, że musimy najpierw odrobić punkty i ten zespół wiem, że będzie bardzo silny, jeżeli spokojnie to przygotujemy w tym roku jeszcze. Jeżeli się wszyscy wyleczą, to będziemy mieli naprawdę silną kadrę.